Grali w Roblox. Tylko nie wiem co. Musimy zobaczyć jakąś grę. Tu, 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 tu. Oj, to nie, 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 nie. Co wy na to, żeby pograć? Albo wiecie, w co pogramy? Taką grę, która się nazywa Star Stable Online. Więc wchodzimy. W międzyczasie, jak mi się to ładuje, to zostawcie suba, lajka i miły komentarzyk. Kocham czytać wasze komentarze. Logowanie do serwera gry mamy. Ja w międzyczasie już robię dla was short, albo zrobię później shortsa, bo już nam się załadowało, z czego widzę. Dobra, mamy tutaj, mamy takiego konia tutaj stworzyłam. Ma na imię Iskra. W sensie nie wiem, czy ja go nazwałam jeszcze, ale w razie czego <coughs> czekajcie. <coughs> Mam kaszel. W razie czego to on się nazywa Iskra, czyli Iskerka. No wiecie o co chodzi. Dobra, przejdziemy się na nim. O, pasujecie do siebie. Jak? O! Teraz nazwiemy go Iskerka. To co, Iskerka go nazwiemy? Jaki, jaki Elder Smoke? Jaki Elder Smoke? Dobra, tam nazwałam go jakoś dziwnie, nie wiem czemu, ale tak będzie miał na imię Iskra, Iskerka. Już tak, mi się zdarzyło jeździć na koniu.
Ja już chyba nie wiem, ile razy jeździłam, ale więcej chyba niż cztery? Nie wiem, ale dużo razy jeździłam, bardzo. Miałam taką wajanę i norkę na pewno i jeszcze miałam takiego jednego konia, który nie pamiętam, jak się nazywał. I chcę chodzić na zajęcia konne i muszę rodziców przekonać, żeby a mi jedną. Dobra, zaczynamy. Ja tam nie czytam, bo ja już kiedyś to grałam. Dobra, ja wszystko rozumiem. No i czemu tak wolno? O, ej, zobaczcie, jaki, jaki on szybki, co jest? Mamy no i skaczemy. Łop, kurde. X D, widzowie. Tylko, dobra. Dobra, to chyba mamy niedługo opanowane. Dobra, mamy opanowane. Dobra. Omijamy, omijamy. O, tam jest, byliśmy. Dobra. O, teraz co będzie? O, musimy się zatrzymać. To trzy i dwa i jeden. Papa. Ej, to jest Maja z Toki Boki. X D D D. No to ma być trudniejsze, hello. O kurde, no to trochę stypa. Damy radę, widzowie. Jestem prosem. X D. Ja jestem prosem, nie no, super, nie. Dobra, widzowie. Opanowałam to, jak wi-, no dobra, nie opanowałam. Teraz może nam się uda. I sk- wow, zatrzymujemy się. Zatrzymujemy się. I widzowie, idziemy do tyłu jakoś to. No czemu to on, czemu ten koń idzie do przodu? Skoro ja go proszę, żeby szedł do tyłu. O. No i co ja jeszcze, że nie słuchałam i teraz nie wiem, co ja mam zrobić z tym. Widzowie, ja nie wiem, co ja z tym mam zrobić. Widzowie, co ja mam robić? Dobra, może zejdźmy z konia, co wy na to? Zejdźmy może z konia. Dobra, chodźcie. A możemy zagwizdać, żeby przyszedł?
O, dobra. I co my go tam chyba dać, ten kij. Dobra, lecimy. Nie gadajcie, że ja co mam przeskoczyć. Nie, <laughs> nie przeskoczę. Lisa, ty pierwsza, później Maria. Jaka Lisa? Aha, trenerka. Serio? Dobra, skaczemy. Iskre, iskerka, skaczemy. Damy radę, chodź. Trzy, cztery. Wow, dobra. Świetna robota. To koniec dzisiejszych lekcji. Mogę was wypuścić z wybiegu. Dobra. Dobra, to nas wypuszczajmy. Idziemy sobie, widzowie, na przy... A czekaj, on, no ona coś nam chce powiedzieć. Łuka, Alex. Dobra, aha. Dobra, widzowie. Otwierają nam wrota do miasteczka. Ej, bo mamy trochę pieniążków. I ja bym sobie kupiła na, dla konia na przykład, dla Iskierki coś. Bo ja to, bo ja to kiedyś grałam i ten... No, no. X D. Dobra, lecimy. A czekajcie, ktoś pisał do mnie? Bo mam na czacie. Dobra. Dobra, uciekamy od tej całej Alex. Wow. Wow, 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 widzowie. Co tu się dzieje? Dobra, widzowie, widzicie ten taki na mapie okręg i my mamy się do niego dostać, to chodźmy. Iskerka, zawieź mnie do tego okręgu. Tup, tup, tup. No nie. Dobra, to pojedziemy tak. Co jest? Iskerka, co się dzieje? Ej, mo- mogę przejść przed ten... Wow. Czekajcie, bo mi się kamerka zbugowała. Trochę zamula u mnie, ale... Czekajcie. Bo ja mam taką... Kartę. Dobra, idziemy do takiego okręgu.
Było podążać z tą Alex. X D. Jakaś to nie... X D. Stay, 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 stay. Kurde, zapomniałam, jak się nazywa ta gra. Style, style, Stylebook? Aha. X D, widzowie. Taka scenka jest po prostu... Jestem, musiałam się iść napić wody, bo coś mnie zaschło w gardle. I bardzo Wam polecam kanał Oliwka piętnaście. To jest kanał mojej przyjaciółeczki, więc polecam, zasubskrybujcie. I ona wstawia bardzo fajne filmiki, też historyjki. Toca Boca, shorty o Kini, The Friends. Ja tam wolę Wikusie. No. X D. Tej rozmowy to już pominiemy troszeczkę. Dobra. Nie wiem, co mamy robić. I mogę pogadać z ludziami. ludziami. I dobra, coś się zepsuło. Dobra, nie robię nic. I zobaczmy mapę. Zobaczmy mapę może. Dobra, nie wiem, to jest dziwne. Aha, bo to jest Alex, to jest Linda. A to jest Lisa, dobra, bardzo dziwne. Nie kumam już. Dobra, le- ja lecę poszukać, nie wiem, może jakiegoś sklepu czy coś. O, tu jest sklep, czekajcie. Mamy tych sto jakby, znaczy sto tych małych, no, no. Bo hajs, nie wiem, jak się zarabia hajs. Mm. <gasps> Zwierzaki. Wie-, wiecie może, jak się zarabia? Ależ to zwierzak.
Mm, ej, ale fajny jednorożec, no. Dzikiego konia, ja. Dobra, niech stracę już. Sorry, widzowie, po prostu musiałam to kupić. Oho! Ale sztos! Mamy konia! Dobra. W plecaku znajdę swoje przedmioty, oni mi powiedzieli. To otwieramy plecak. Dobra, mam. Aha, musimy się za... Aha, dobra. Mhm. Rozumiem, trochę jestem zawiedziona, ale okej. Tup, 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 tup. O to chodziło, jakby ktoś nie przeczytał, że musimy najpierw kupić jeszcze coś tam, żeby na co tam... Nie, zaraz giniemy! Skacz! Nie! A co to? No tak. Ej, szczerze, widzowie, mega jest ta gra. Polecam wam. Nie, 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 widzowie! Ten odcinek trwa już trzynaście minut, co jest? Pojeździmy sobie dziś. Dziś tak tylko jakby mm, patrzymy co i jak. Następnym razem może pogramy. Jeszcze w tą grę, nie wiem. Jak będziecie chcieli, musicie napisać komentarz, że czy chcecie. Tup, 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 tup. Mhm. Mamy ją. Pozdrawiam moich wszystkich widzów. Dobra, lecimy i skaczemy tu. X D. Dobra, jeszcze nie wiem. Pogramy sobie tak do sześć, do piętnastu minutek dobijemy i już się żegnamy w sumie, już się mogę żegnać. Więc widzowie, papatki i miłego wieczorku, bo ja to nagrywam wieczorkiem, więc pa pa, kocham was, zostawcie subika.